Jest coś, co się nazywa Harmonia. To jest pismo, do którego piszą lekarze. Coraz bardziej odważni lekarze się stają. W Harmonii są artykuły pisane, które odkrywają prawdę. Prawdę o medycynie. To my zbierzemy pieniądze na to, żeby w Polsce wykonać takie badania, żeby żaden polityk nie miał żadnej podstawy powiedzieć, no nie ma badań. To nie ma badań. Zrobimy te badania. One, okazuje się, wcale nie są skomplikowane, wcale nie są tak drogie i wcale nie są długotrwałe. Wystarczy, słuchajcie, 4 miesiące. Dlaczego się tych badań na świecie nie robi? Bo jest to polityczne. Wiecie, jednymi z najbardziej fantastycznych lekarzy, to wiecie kto jest? Lekarze z Rosji. Rosjanie mistrzami świata są wielokrotnie. Dlatego, że oni są dużo bardziej otwarci. Tam nie ma strachu przed medycyną naturalną. Tam nie ma strachu przed bioenergioterapią. Tam nie ma strachu przed hipnozą. Tam nie ma strachu przed podawaniem substancji naturalnych. Zielonego. A jeśli chodzi o akurat tą szczepionkę przeciwko temu wirusowi HPV, akurat o tą szczepionkę, to jest najwięcej znaków zapytania, jeśli chodzi o szczepionki. Najwięcej. Japonia zrezygnowała. Niemcy przestrzegają. Duńczycy mają straszne problemy. A my zrobiliśmy to obowiązkowe.